Was bardzo serdecznie na moim zaczarowanym kanale instagramowym. Yy, posłuchajcie, jest bardzo teraz głośny i kurwa popularny temat, więc się wypowiem. Oczywiście chodzi o kwestię dofinansowań dla artystów. Yy, moje drogie dzieci, złożyłem prośbę o pieniądze, została mi ona przyznana, yy, zostały przyznane mi te pieniądze, oczywiście ich nie zobaczyłem, złożyłem na kwotę czterdzieści koła. Moje nazwisko normalnie widnieje na tej liście, kurwa, nie ukryję się z tym. Nie wypłacam tych pieniędzy i nie uciekam z nimi do Rumunii, tylko generalnie po prostu mówię fakt, dostałem te pieniądze. Chcę wam powiedzieć trzy rzeczy, które są bardzo w sumie istotne w tym całej, w tej całej gównoburzy. Trzy rzeczy.
Po pierwsze, mordo, mordeczko, słuchaj mnie uważnie. Nie każdy, kto składa to podanie i kto, komu zostają przyznane te środki, aczkolwiek jak teraz nikt kurwa tego nie dostanie, nie znaczy z automatu, że jest kurwą i złodziejem, bo tak nie do końca to działa, bo każdy ma swoją historię finansową, każdy ma swoje problemy, z którymi się, z którymi się boryka i to nie jest tak, że wszystko jest kurwa czarne i białe. Rzecz druga. Jeżeli gościu, naprawdę to jest bardzo ważne, jeżeli gościu nie złożyłeś, kurwa, prośby o to do, dofinansowanie, to nie znaczy, że jesteś jakimś pierdolonym bohaterem narodowym. Tej, calm the fuck down, bro. Naprawdę y, człowieku po prostu tego nie zrobiłeś. To wszystko. Nie ma nic więcej. Numer trzy. Kurwą i złodziejem jest każdy ten, który zawyża koszty człowieku, kurwa, fundują sobie, nie wiem, tej miliony, setki tysięcy, kurwa, pojadą sobie na jakąś, nie wiem, kurwa, Arubę czy inne Bora Bora za te pieniądze człowieku. I co wy macie wszyscy? Linie produkcyjne, kurwa?
Ucięło mi. Kurwa, mówiłem o kurwach. <laughs> Tej. Skurwysyństwem jest udawanie, że człowieku ma się jakieś zawyżone koszty działalności, kurwa, które nie istnieją, setki tysięcy złotych, miliony. Tej, ja mam pytanie do tych wszystkich ludzi, którzy to kurwa zrobili. Czy wy wszyscy macie jakieś linie produkcyjne, gdzie pracuje trzydzieści osób, kurwa, na trzy zmiany, macie przedstawicieli handlowych i tak dalej? Tej no nie sądzę. Nie? To jest kurwa ciężki wałek, ale przez to, że ktoś jest chytrą kurwą i każdy się zachowuje w taki sposób, jakby to było kurwa za darmo, trzeba zjeść kurwa, ja nie chcę kawałka kurwa ciasta, ja chcę cały ryj tam wsadzić, no to mordo, gratki w chuj, wy kurwiście, Mua. Zajebiście jest. A jeszcze jedna rzecz na sam koniec, moje drogie dzieci. Zapomniałem dodać, to jest bardzo istotna rzecz, tej pierdolę PiS. E, niech wypierdalają na śmietnik. E, ogólnie nigdy w, ży- w życiu na nich nie zagłosowałem i w życiu bym na nich nie zagłosował. Generalnie, kurwa, gardzę nimi w chuj. Niech wykurwiają. Jau!